Cześć, witajcie w odcinku na temat medytacji i tego, jak się zmienić. Czy można zmienić się dzięki medytacji? Czy zmiana jest trwała? Jakie w ogóle są korzyści?
Tak, tego dowiecie się wszystkiego w tym odcinku. Tym bardziej, że jeszcze 30 lat temu medytacją interesowało się bardzo mało osób. Tak naprawdę była ona kojarzona gdzieś ze światem ezoteryki, z czakrami, z energią, więc tutaj w ogóle w świecie zachodnim nikt się tym nie interesował i uważano to za jakieś w ogóle szaleństwo, żeby medytować.
Nie było wiele materiałów, książek na ten temat i osób, które w ogóle były w temacie obeznane.
A teraz medytacja robi się coraz bardziej popularna, coraz więcej poważnych osób również w świecie biznesu, różnych CEO, różne osoby, które są bardzo efektywne, sportowcy, ogromne rzesze osób, które osiągają sukces, mówią o tym, że medytują. I coraz więcej osób się tym interesuje, dlatego postanowiliśmy przybliżyć Wam temat medytacji z bardziej naukowej perspektywy i pokazać, czy rzeczywiście medytacja może służyć do trwałej przemiany.
Jak medytacja pomogła amerykańskiemu wojskowemu?
Tak, pewien amerykański pułkownik o imieniu Steve przebywał w gmachu Pentagonu 11 września, kiedy to samolot uderzył w ten gmach. No i niestety, znaczy udało mu się przeżyć na szczęście, ale niestety skończył ze stresem pourazowym, był bardzo nerwowy, cały czas bał się kolejnego takiego wydarzenia, ponieważ było to dla niego traumatyczne przeżycie i cały czas żył w stresie, w ogromnym napięciu, ponieważ właściwie bał się, że w każdej chwili, z każdej strony może coś się stać, znowu jakiś taki właśnie wypadek, jakiś atak terrorystyczny czy coś w tym stylu. Więc przeżywał ogromny stres w swoim życiu i stres był tak wielki, że stwierdził, że nie da się tak żyć, że on potrzebuje jakiejś pomocy, ponieważ nie jest w stanie tak funkcjonować. I zgłosił się do terapeutki, która poleciła mu medytację mindfulness i zaczął praktykować tą medytację.
Czyli praktykę uważności.
Tak. Zaczął także stosować medytację życzliwości i zauważył, że dzięki tym praktykom zaczął się rozluźniać, zaczął mieć takie bardziej pozytywne nastawienie do życia i mógł w miarę normalnie funkcjonować w społeczeństwie. I zaczął tych medytacji stosować coraz więcej, ponieważ widział bardzo korzystne rezultaty. I takich przykładów jak Steve jest dużo więcej, dlatego też naukowcy coraz bardziej interesują się tematem medytacji, ponieważ tych historii jest tak dużo. Może nawet wy znacie osobę, którą medytacja pomogła, zresztą my także jesteśmy takim przykładem. Więc
Jak zaczęły się badania medytacji?
A więc 30 lat temu właśnie Goleman czy Davidson, osoby, które napisały wiele książek o medytacji, Goleman także o inteligencji emocjonalnej, bardzo zainteresowali się tematem medytacji i chcieli to zbadać. Jednak gdy chcieli napisać prace doktorskie na ten temat, to było takie jakby totalne samobójstwo w świecie nauki, ponieważ naukowcy totalnie, tak, w tym świecie naukowym było tak jakby takie samobójstwo i jakby koniec kariery praktycznie, jeżeli chcesz podjąć taki temat abstrakcyjny, jakim była wtedy.
W tym świecie naukowym, tak? Bo taki trochę ezoteryczny, taki trochę odleciany na tamte czasy.
Tak, i więc naukowcy za bardzo nie chcieli w ogóle tego badać i chcieli trzymać się od tego daleka. Trzeba było być bardzo odważnym naukowcem, żeby chcieć jednak zbadać temat medytacji.
Taki zdeterminowany.
Tak. No i też było bardzo mało osób, skąd wziąć te osoby, które miałyby przylecieć, żeby je zbadać za pomocą biofeedbacku, więc musiały przyjechać do Stanów, więc to też było duże wyzwanie, żeby znaleźć takich, bo przecież wokół naukowców nikt nie medytował, nikt nie był takim praktykiem długoletnim. Więc tam wiadomo, poszukali takich ludzi, znaleźli jednego mnicha ascetę z Indii. Wiadomo, Indie były bardziej otwarte na medytację, tam od wielu lat ludzie medytują. Więc ściągnęli mnicha ascetę, który tak twierdził, z Indii. I podłączyli go do biofeedbacku, ponieważ ten mnich mówił, że ma nadprzyrodzone zdolności, potrafi kontrolować swoje ciśnienie krwi, podwyższać, obniżać i różne parametry swojego ciała, więc chcieli zbadać, czy rzeczywiście tak jest. Niestety okazało się, że kiedy mnicha prosili, żeby obniżył ciśnienie krwi, to jemu się podwyższało, kiedy chcieli, żeby podwyższył, to mu się obniżało.
Czyli tak robił na opak.
Wyszło, że on totalnie niczego nie kontroluje i jeżeli coś się wydarzało, to raczej przez przypadek. I okazało się, że to w ogóle nie jest żaden mnich asceta, żaden jogin, tylko to po prostu jest zwykły pracownik fabryki butów, który stracił pracę i chciał po prostu zarobić na tym, że jest mistrzem medytacji. I potem się chwalił, że badali go nawet naukowcy z Harvardu. <laughs> Co prawda te wyniki niczego nie potwierdziły, no ale było faktem, że go badali, że był w Harvardzie, może nawet miał jakieś zdjęcia, więc jak widać tutaj w tym temacie medytacji zdarzają się także oszuści.
No jak w każdym temacie zdarzają się osoby, które faktycznie coś potrafią i mają doświadczenie, oraz osoby, które po prostu chcą zarobić kosztem jakby na popularności jakiejś metody.
Tak, więc jak w każdym temacie trzeba zachować jednak jakąś czujność i pewien...
Sceptycyzm i taką racjonalność też.
Tak. Dokładnie. Dlatego też naukowcy zaczęli potem stwierdzili, że muszą mieć jednak takich gwarantowanych mnichów, że ktoś rzeczywiście odpowiada, że to są prawdziwi mistrzowie medytacji i rzeczywiście udało się im takich znaleźć w Himalajach, gdzie pojechali z całym ekwipunkiem do biofeedbacku, musieli jeszcze zatrudnić tragarzy.
Z tego co pamiętam, to Dalaj Lama jeszcze wskazał tych mnichów, tych joginów.
Tak, dokładnie. Więc to było bardzo duży wyczyn w ogóle, żeby tam pojechać całym sprzętem do biofeedbacku w góry, żeby to wszystko tam wciągnąć. Ten sprzęt był wtedy bardzo duży, ciężki, więc to była bardzo skomplikowana i długa operacja.
Duży.
No i udało się znaleźć tych prawdziwych mnichów i joginów. Niestety nie bardzo oni chcieli się poddać w ogóle takiemu badaniu, bo raz, że często po raz pierwszy wiedzieli komputer, dwa, że bali się, bo też nie wiedzieli, co naukowcy będą mierzyć i wyjdzie, że medytacja może nie jest prawidłowa, a oni wierzyli w tą technikę i w ogóle byli tacy niepewni co do naukowców.
Myślę, że to też mogłoby takie złe wieści by w świat pójść, że medytacja nie działa, chociaż na przykład działa, tylko przez to, że nie wiadomo jak to zbadać, to faktycznie mogłoby zrobić więcej złego niż dobrego tak naprawdę.
Tak. Tak, więc oni nie chcieli się zbadać, za to byli bardzo życzliwi dla naukowców, bardzo pomocni, zaoferowali, że mogą ich nauczyć medytować i że wtedy oni <laughs> sami siebie mogą zbadać, jeżeli chcą, no to sami nie chcieli się dać zbadać, więc naukowcy wrócili z niczym. Aczkolwiek od 2001 roku bardziej zacieśniła się współpraca z Dalaj Lamą i coraz więcej powstawało różnych konferencji. No i też naukowcy nauczyli się, żeby ściągać tych joginów do siebie, po prostu do laboratorium i też znajdywać takich, którzy są rzeczywiście rzetelni i prawdziwi i wtedy ich ściągać, jeżeli w ogóle chcą się zbadać.
Do laboratorium.
I udało się też takie osoby pozyskać. A więc jakie są cechy osób medytujących?
Cechy osób medytujących są takie, że zazwyczaj mają one więcej spokoju, który wynika ze spokoju umysłu, co się przekłada też na spokój w ciele. Mają też więcej takiego poczucia sensu, co się przekłada też na poczucie szczęścia, zadowolenia, czyli takiego ogólnego dobrostanu, tak? Coś takiego, że to nie jest powiązane stricte z osiągnięciami, z jakimiś celami w życiu, tylko po prostu to jest taki stan, który staje się bardziej permanentny.
I osoby medytujące także mają więcej pokory wobec tego, co potrafią i tego, co nie potrafią. Więc ich celem nie jest pokazanie się, udowodnienie czegoś, tylko raczej dzielenie się ewentualnie w tym, co wierzą i raczej życzenie innym i sobie dobrze i bycie wdzięcznym za to, co jest.
A ile trwają efekty medytacji?
Efekty medytacji, tak, w zależności jak długo praktykujemy. Oczywiście nie wystarczy pomedytować raz, dwa razy, nawet miesiąc. Wtedy nawet jeżeli pojawiają się efekty, to one są krótkotrwałe, tak? Czujemy je na przykład chwilę po sesji, czy w trakcie sesji, ale żeby one były już takie trwałe i żeby to wpłynęło tak permanentnie na nasze życie, na nasz sposób myślenia, na nasz charakter, no to wymaga lat praktyki.
No, już 8 minut tak naprawdę medytacji wystarcza, żeby zmienić swój mózg. A im dłużej będziemy praktykować, tym więcej tych efektów będziemy uzyskiwać i będzie się bardziej zmieniało nasze życie i będziemy chcieli medytować, dlatego wtedy ta praktyka może trwać nawet lata. Aczkolwiek już po paru sesjach będziemy mogli zobaczyć pierwsze efekty, jak zmniejsza ona reakcja na stres, mniej tego stresu, więcej spokoju, poprawa jakości snu, czy więcej relaksu w ciele, więc to są już takie efekty, które mogą występować czasami nawet od razu, już w pierwszej medytacji.
No myślę, że to jest podobnie jak z innymi dziedzinami życia, czy jak na przykład jedzenie, gdy zjemy coś zdrowszego, lżejszego, to czujemy się lepiej niż gdy się przejemy na przykład. Takie efekty odczuwamy od razu. A jeżeli robimy regularnie albo jemy regularnie coś niezdrowego, to zobaczymy te efekty już bardziej widoczne po latach, tak? A jeżeli zdrowo, no to zobaczymy te pozytywne efekty też po latach bardziej widocznie. I tak samo z uprawianiem sportu, że jedno ćwiczenie, nie wiem, pójście na fitness raz też nam w jakiś sposób pomoże, poczujemy zmianę, tylko że ta zmiana będzie krótko trwała i następnego dnia prawdopodobnie już nie będziemy czuć tych efektów tak intensywnie, tak jak zaraz po ćwiczeniu, nie? Ale jeżeli będziemy praktykować regularnie, to się stanie jakby naszym stanem bycia, wpłynie jakby bardziej permanentnie na nasz umysł i sposób myślenia i na decyzje, które będziemy podejmować w przyszłości. Czyli to po prostu stanie się w pewien sposób nami i Jeżeli to daje nam korzyści, no to te korzyści po prostu się umocnią, tak?
Tak.
I tak samo jest w medytacji.
Mhm, dokładnie, a więc tak samo jak możemy na trwale zmienić naszą sylwetkę, jeżeli będziemy uprawiać kilka razy w tygodniu sport, to nawet jeżeli ktoś miał wcześniej wielką nadwagę i wielki brzuszek, to jest w stanie na trwale już do końca życia mieć naprawdę super ładną sylwetkę wysportowaną, jeżeli będzie o to dbał. I tak samo medytacja. Efekty medytacji są trwałe. Oczywiście potem, im więcej tych efektów mamy, tym też bardziej chcemy medytować, bo widzimy, że to ma sens i że to daje nam efekty. Mamy więcej szczęścia, wdzięczności, więcej życzliwości do siebie i do innych, więc to naprawdę działa, tylko tak jak we wszystkim potrzebna jest ta regularność.
To jakby w pewien sposób samo się wspiera, nakręca, bo te pozytywne właśnie efekty pokazują, że to działa i czujemy się lepiej, a skoro czujemy się lepiej po praktyce, no to mamy większą motywację, żeby praktykować, więc tych efektów znów jest coraz więcej, no i to jakby w pewien sposób wypełnia nasze życie i jakby ta medytacja w pewnym momencie nie rozdziela się od naszego prywatnego życia czy jakiegoś innego, tylko ta medytacja jakby przenika już nasze życie po prostu.
Tak, dokładnie. A więc jak widzicie, medytacja jest bardzo dobrym sposobem, żeby zmienić się i żeby zmienić swój charakter, jeżeli jesteśmy zbyt nerwowi lub mamy jakieś inne cechy charakteru, nad którymi chcemy popracować, no to medytacja jest wspaniałym sposobem do pracy nad sobą, nad swoim charakterem, po to, żeby samemu czuć się dobrze ze sobą i żeby się czuć dobrze z innymi. Myślę, że o to chodzi w życiu tak naprawdę.
Równowaga umysłu, można powiedzieć, jest takim kluczem w medytacji, w szczęśliwym życiu, a właśnie medytując, no to głównie to trenujemy.
A więc dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmiku. Napiszcie, jakie Wy macie doświadczenia ze zmianą siebie, z medytacją, czy udało Wam się zmienić jakieś cechy swojego charakteru, albo jeżeli jeszcze nie medytujecie, to jakie cechy charakteru chcielibyście w sobie zmienić. Oczywiście będziemy nagrywać więcej filmików od medytacji, a jeżeli Wam się podobało, to polajkujcie, zasubskrybujcie nasz kanał.
Podzielcie się ze znajomymi, zajrzyjcie na naszego bloga, ponieważ go też intensywnie rozwijamy i będzie coraz więcej materiałów na nim.
Dokładnie, zapraszamy na jakmedytowac.pl i do zobaczenia.
Do zobaczenia.